Nazywam się Paulina. Od urodzenia cierpię na bardzo rzadką i poważną chorobę genetyczną, która nosi nazwę dysplazji diastroficznej. Jest to ultra rzadkie schorzenie, które przejawia się w bardzo niskim wzroście, skróceniu kończyn, nieprawidłowym kształtowaniu stóp i dłoni, pogłębiającej się z wiekiem skoliozie, przedwcześnie występującymi zwyrodnieniami. Pomimo tego, że choroba deformuje cały układ kostny i generuje liczne problemy, udało mi się spełnić wiele marzeń, dając także inspirację innym osobom niepełnosprawnym. Ukończyłam studia z najlepszym wynikiem. Dostałam się na doktorat. Niestety na ten moment choroba odbiera mi wszystko. Zamknęła mnie w czterech ścianach. Dolegliwości bólowe nasilają się z dnia na dzień, a ja staję się słabsza. Pilnie potrzebuję leczenia w Stanach Zjednoczonych i o kosztu półtora miliona złotych. Proszę, błagam wszystkich ludzi dobrej woli, pomóżcie mi. Bez was sobie nie poradzę.